W przyszłym tygodniu w hali Lubońskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji rozegrany zostanie turniej siatkarski o Puchar Burmistrza Miasta Luboń. Od 23 listopada będziemy mogli przyglądać się czołowym zespołom Plus Ligi: Delekcie Bydgoszcz, Indykpolowi AZS Olsztyn, AZS Częstochowa oraz AZS Politechnika Warszawska. Panie dyrektorze, skąd pomysł zorganizowania takiego turnieju w Luboniu?
Skąd pomysł? Pomysł zrodził się, powiedzmy, z trzech pomysłodawców. Pani Ania Sumelka, pan Michał Dolski, prezes Stowarzyszenia Sportowe Luboń i myślę, że moja osoba, czyli <laughs> Zbigniew Trawka, dyrektor Ośrodka Sportu w Luboniu. Chcieliśmy zrobić tę imprezę dlatego, że od powiedzmy 2 czy 3 lat w Wielkopolsce nie było tego typu turnieju siatkarskiego na takim poziomie. Uznaliśmy, że w związku z tym, ponieważ mamy taki fajny obiekt i mamy ku temu możliwości sprowadzenia takich drużyn, no naprawdę wręcz niemożliwością było to, żeby takiego turnieju nie zrobić. I bardzo się cieszymy, że on doszedł do skutku. Myślę, że wszyscy fani siatkówki będą z niego zadowoleni. Ja wszystkich osobiście bardzo serdecznie zapraszam.
Proszę mi powiedzieć, czy trudno było ściągnąć tę drużynę?
Trudno było, natomiast dzięki życzliwości pewnym osobom, dzięki naprawdę kontaktom, myślę to o kontaktach ściśle interpersonalnych, można było te zespoły tu ściągnąć, bo nie tylko my próbowaliśmy. Z tego co wiem, inne ośrodki próbowały tego typu turniej zrobić, im nie udało się, bardzo cieszę, że nam się udało i naprawdę jestem z tego bardzo dumny.
Jedną z osób, dzięki której zaangażowaniu turniej może odbyć się w Luboniu, jest prezes Stowarzyszenia Kultury Fizycznej Sportowej Luboń, Michał Dolski. Do tej pory grali tylko amatorzy, a teraz będą profesjonaliści.
No, udało się ściągnąć do Lubonia tak utytułowane zespoły. No, mam nadzieję, że od tej pory już nie tylko amatorzy będą występować na parkietach Lubońskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji.
Jakie gwiazdy będziemy mogli zobaczyć na parkiecie?
Znaczy, no, wszyscy zawodnicy występujący w tych zespołach to są gwiazdami, gdyż grają w najwyższej klasie rozgrywkowej. No, a te nazwiska, które słyszymy jakby z telewizji, no to takie najbardziej teraz spektakularny powrót do polskiej ligi, czyli Łukasz Kadziewicz przyjedzie z Olsztyna, będzie Stefan Antiga, Francuz doskonale znany kibicom siatkówki z Bydgoszczy, będzie Grzesiu Szymański, no i wiele, wiele innych ciekawych, myślę, nazwisk, gdzie kibicom są z mediów znane.
Turniej połączony jest także z akcją charytatywną. Z tego, co mi wiadomo, będą zbierane pieniądze na bardzo szczytny cel.
Tak, pierwszy dzień cel jest szczytny, zresztą cały turniej to jest szczytny cel, to jest turniej charytatywny. W pierwszym dniu będą zbierane pieniążki na rozbudowę hospicjum Palium. Następne dni będą zbierane pieniążki na aparat słuchowy dla dziewczynki z Lubonia. Będą również zbierane pieniążki na ufundowanie dla biednych rodzin, dla chłopców z biednych rodzin stroi siatkarskich.
Kto wpadł na taki pomysł, żeby połączyć ten turniej właśnie z tak szczytnym celem?
Wspólnie żeśmy wpadli, dlatego że zaczęło się od tego, że ja w ubiegłym roku robiłam turniej Skra Bełchatów Delekta w Pniewach i gościem był u mnie pan Michał Dolski. A że jest wielkim miłośnikiem siatkówki, zapytał, czy mogłabym zaprosić siatkarzy tutaj do Lubonia w przyszłym roku. No i nadszedł ten przyszły rok, czyli obecny. No i stąd mamy ten turniej. Początkowo była mowa o dwóch drużynach, ale okazało się, że Luboń jest w stanie przyjąć cztery drużyny, chce zrobić duży turniej, no i tak mamy turniej czterodrużynowy.
W czasie turnieju odbędzie się licytacja, którą poprowadzi Zbigniew Hajzer. Jak zapowiadają organizatorzy, w czasie turnieju licytowane będą atrakcyjne i niepowtarzalne przedmioty. Co będzie licytowane?
Będziemy licytowali bardzo dużo różnego rodzaju rzeczy. Myślę, że należałoby wspomnieć tu między innymi o koszulce Piotra Rejsa z jego autografem, o piłkach z podpisami reprezentantek Polski w siatkówce, również piłkach, na których poprosimy, aby podpisali się nam uczestnicy naszego turnieju. To będziemy licytowali. Będzie na pewno, dzisiaj się właśnie dowiedzieliśmy, jest mi bardzo miło, kask Tomasza Golloba licytowany i również kilka innych atrakcyjnych gadżetów związanych z żużlem.
Turniej w Luboniu rozpocznie się już w przyszłą środę i potrwa do piątku. Izabela Chodorowska, e-lubon.pl.